Siema, jestem Marek, a w tym odcinku będziemy wysyłać skromne pieniądze do streamerek i streamerów. Pamiętajcie, że następny odcinek na tym kanale pojawi się dopiero po wbiciu tego progu subskrypcji. Kliknij taki sam czerwony przycisk, który znajduje się na moim palcu, tam na dole. Wspominałem wcześniej, że będą to skromne sumy, od stu złotych do trzystu złotych. Jeśli oczywiście dany streamer spełni nasze wymagania, będzie to na pewno bardzo ekskluzywny odcinek z tego względu, że pojawią się tutaj pieniądze, a jak wiadomo, nic innego szczęścia nie daje niż pieniądze, które się dostaje.
A więc pierwszą streamerką będzie Tomasz Olejnik. Mam nadzieję, że wykona zadanie, które mu zlecimy.
Zobaczmy, co w tym momencie Tomasz Olejnik robi na swoim live'ie.
Moje dziesięć lat siedzenia przy komputerze to mogłoby być jakoś wynagrodzone fajnymi pieniążkami. Ja
Jak możemy usłyszeć, dzwoni on do ludzi, wykonując nieśmieszne żarty. W takim razie mam nadzieję, że jego humor poprawi wysłanie mu donata. Oczywiście na samym początku będzie to trzy złote oraz dodamy do tego głosówkę, na której poprosimy Olejnikusa o to, żeby zrobił świecę. Także ja zabieram się za pisanie wiadomości. Niestety, ale ten dziad nie włączył funkcji wysyłania wiadomości głosowych w donatach, także musimy go pokusić w inny sposób. Wyślemy mu pięćdziesiąt złotych. Zobaczymy, czy za pięćdziesiąt złotych z obietnicą wysłania mu dwieście złotych będzie skłonny zrobić świecę. Jeśli nie, okaże się zwykłą parówą. Pieniądze zostały już wysłane.
Ja po prostu myślę, że będę doskonałym ochroniarzem.
Ciekawe, czy to zrobi.
Dobra, elo, w dupie tą ochronę mam, jak to robiłem!
Patrz, jaki zadowolony.
Ucieszył się.
Rób świecę, rób świecę.
Świeca, świeca!
Dobra.
Będzie! To jest jakiś jeszcze wykwalifikowany rodzaj świecy.
Czekaj, to, czekaj, to się robiło. Tak, to się tak robiło?
No na fotelach nawet robią. Nie no, rób tak o.
A, czekaj, na fotelu, na fotelu.
Nie, nie, rób tak. No, na razie rób tak.
Czekaj, ja nie umiem, gościu. Daj mi się już.
Olejnik nie potrafi nawet wykonać prostego zadania. Oglądajmy tą komedię dalej.
Dobra.
Jak on się kręci jak żuk jakiś.
Chłopie, świeca jest, ała! Świeca jest.
Szczerze mówiąc, za taką świecę nie zapłaciłbym nawet złotówki, ale skoro zobowiązałem się do tego, żeby wysłać mu kolejną wpłatę, wyślę mu teraz w takim razie dwieście złotych i będzie tam kolejna prośba, a mianowicie zaraz dowiecie się jaka. Uzupełniłem wiadomość, napisałem, jak zdejmie spodnie, wyślę ci tysiąc złotych. Skoro on oszukał nas na świecę, to nawet jeśli zdejmie spodnie, tysiąca złotych nie otrzyma. Szkoda na niego pieniędzy.
Dobra, go!
Czekamy, aż donate przyjdzie.
Była sieczka, no.
Pa! Nie! Nie, bo za to będzie gru... Nie ma opcji! Gołąb!
Zarobiłeś tam zero!
Ja nie wiem, czy to nie jest już za grubo.
Ciekawe, czy Olejnik połasi się na tysiąc złotych, których i tak nie otrzyma.
A jaki szczęśliwy!
On już płacze z radości.
Biedni ludzie cieszą się nawet z niewielkich pieniędzy. Decyduj się, czy chcesz zdjąć spodnie. Następnym streamerem, któremu wyślemy pieniądze, będzie Tche Nitro Zyniak, który aktualnie prowadzi transmisję i gra. Niech sobie gra w grę, a my zajmiemy się wysłaniem donate'a. Oczywiście kolejny streamer nie przygotował się na to, że można było mu wysłać wiadomość głosową. Także tak jak w przypadku Olejnikusa, będziemy musieli pokusić go kwotą pięćdziesiąt złotych. A o zadaniu, jakie mu damy, przekonacie się za chwilę. Zadanie dla Tche Nitrozyniaka jest następujące. Jeśli wydasz okrzyk godowy, wyślę ci dwieście dwadzieścia złotych. Wybieramy sobie miejsce, miejsce siódme, rząd B. Wysłaliśmy wpłatę do Tchenitrozyniaka, zobaczymy, czy wykona zadanie.
No to zrobił? Zdążył?
Tak.
No.
Jest.
Płatność przyszła.
Pięćdziesiąt złotych.
Pogardził pięćdziesięcioma złotymi.
Jak ty mi wyślesz dwieście dwadzieścia złotych, to pomyślimy.
To sobie przypomniałem, każdy...
Nie chcę.
Idea wydania okrzyku godowego przez Tchenitrozyniaka jednak bardzo mi się spodobała i z góry zapłacę mu dwieście dwadzieścia złotych, żeby usłyszeć ten dźwięk. W treści napiszę sto siedemdziesiąt plus pięćdziesiąt równa się dwieście dwadzieścia myślnik, proszę o wydanie okrzyku godowego. Płatność została wysłana, teraz tylko musimy czekać, aż Tchenitrozyniak wyda okrzyk godowy specjalnie dla nas. Nawet dla nas zatańczy.
Tylko czy wyda okrzyk godowy?
Stasiek. sto siedemdziesiąt pięć tysięcy dwieście
Ta skrzynka siadła w pizdu.
dwieście dwadzieścia złotych dostałem tutaj od Staśka.
dwadzieścia, proszę o wydanie okrzyku godowego.
Okrzyk godowy. No to ja taki zaproponuję.
Było!
Podobało mi się.
Haha, totalnie duży pieniążek dla mnie.
Był okrzyk!
No ale kurwa, za takiego pieniążka byś się nie poniżył.
No ku... no co jest? Nie poniżyłbym się. Do... Dobrze, stary, wiesz, żebym się nie poniżył. Znasz mnie.
No nie, no poniżyłbyś się.
No dobrze wiesz, stary, że nie.
No kurwa, żucho na...
No co jest z tą grą? No...
Uważam, że wysłanie dwieście dwadzieścia złotych do Tchenitrozyniaka za wydanie takiego okrzyku godowego było oczywiście słusznym wydatkiem. Nie żałuję. Znalazłem streamerkę, którą aktualnie oglądają pięćdziesiąt cztery osoby. Można u niej kupić między innymi muzykę na życzenie za trzy złote. Natomiast my za sto dwadzieścia pięć złotych chcemy kupić, żeby obraziła naszego kolegę.
Hej.
Jej content polega na siedzeniu i mówieniu do kamery. Wiadomość będzie brzmiała w następujący sposób. Jeśli nawyzywasz Tomka Olejnika, którego serdecznie pozdrawiamy, wyślę ci sto dwadzieścia pięć złotych. Wyzwiska muszą zawierać sformułowania śmietnik, parówka oraz bezpieniężnik. Wysyłając pięć złotych możemy nagrać wiadomość głosową, także ja to zrobię. Droga streamerko, jeśli nawyzywasz Tomka Olejnika, wyślę ci donata w wysokości sto dwadzieścia pięć złotych. Wyzwiska muszą zawierać sformułowania śmietnik, parówa, bezpieniężnik. Miejmy nadzieję, że streamerka przystanie na naszą propozycję. W końcu będzie miała do zarobienia sto dwadzieścia pięć złotych, a takie pieniądze myślę, żeby jej się przydały.
Dzięki, Stasio, dzięki. Stasio, ci powiem, że ja nie jestem z takich osób.
Walone.
Niestety streamerka nie chciała nawyzywać Tomka Olejnika. To tylko dobrze o niej świadczy. I świadczy to również o tym, że zaoszczędzę sto dwadzieścia pięć złotych. Szukamy w takim razie innego streamera albo streamerki. Udało mi się znaleźć kolejnego streamera, który na swoim live'ie pije piwo. Aktualnie niestety nie widać tej butli, ale uwierzcie mi na słowo, że przed chwilą trzymał on brązową butelkę w ręku.
To dobrze. Chyba tak nie jest.
Jego zadanie będzie polegało na tym, że będzie musiał wylać całą butelkę swojego trunku, w zamian za to otrzyma sto dwadzieścia osiem złotych. Streamer lub streamerka wyposażył, wyposażyła się w funkcję nagrywania wiadomości, także ja oczywiście z niej skorzystam. Drogi streamerze, jeśli wylejesz piwo, które przed chwilą trzymałeś w ręce, otrzymasz ode mnie donata w wysokości sto dwadzieścia osiem złotych. Wydaje mi się, że streamer powinien to zrobić, ponieważ nisko się ceni. Minimalna wpłata do wysłania donata to jeden złoty. Drogi streamerze, jeśli wylejesz piwo, które przed chwilą trzymałeś w ręce, otrzymasz ode mnie donata w wysokości sto dwadzieścia osiem złotych.
Stasio, jeden złoty. Jeśli wylejesz piwo, wyślę ci sto dwadzieścia osiem złotych.
Streamer zastanawia się.
Dobra, nie powiedziałeś reguł. Wyleję piwo. Te co piwo mam, to wyleję, jasne. Tylko poczekaj, stary. Czekaj, wyleję, Stachu. Tylko poczekaj chwilę. Wyleję piwo, jasne. Wyle... Jasne, że wyleję. Dobra, wylałem. Puste. Wylałem, puściutkie. Wylane, wylane. <laughs> Pokcza. I świeca normalnie dla... Dla Marka. Świeca Boża. O.
Dostaliśmy pełen pakiet usług za jedynie złotóweczkę. Możemy śmiało polecić tego streamera, aczkolwiek udało mu się przechytrzyć nas. Nie brałem tej opcji pod uwagę.
Dzięki serdecznie.
Czemu, Karolina, nie upomniałaś mnie?
Dzięki, Stachu Chmura.
Bo też o tym nie pomyślałam.
Ale nie było powiedziane, jak mam wylać, ale wylałem, co nie?
W takim razie jesteśmy zobowiązani, żeby temu streamerowi wysłać sto dwadzieścia osiem złotych. Skoro streamer przechytrzył nas, to my przechytrzymy jego. Jeśli wylejesz to piwo na swoją głowę, wyślę ci pięćset groszy.
Ale niczego.
sto dwadzieścia osiem złotych zgodnie z obietnicą. Chciał wydymać Freda, Fred wydyma jego.
Rudy, rudy, rudy gej, jak my ball. Co?
Wpłata od razu została wysłana i jak widzimy,
Zapominają, że serce to też mięsie. Musisz mi zaufać, bo jak powiem to.
streamer jest ewidentnie w szoku.
I obiecał, że wyśle i wysłał. sto dwadzieścia osiem złotych. Wiem, że generalnie to jest chyba odcinek. Skoro to jest odcinek, to pozdrawiam całych widzów, generalnie Kruszwila. Zostawcie mu łapkę w górę. Kurwa, no i co, no wylałbym to piwo na głowę. Zrobiłbym z siebie downa. Już wolę nie mieć tych pięciuset złotych, kurwa.
Niż wylać to na głowę, bo ja generalnie lu- lubię Marka, nie? Jeżeli to jest faktycznie Marek, to ja generalnie lubię Kruszwila, nie? Dalej wylej, no kurwa, no tak, no wyleję i będę na YouTubie i wszyscy z okolicy będą widzieli, jak Bronxa na banie sobie wylewam.
To.
Nie, nie chcę widzowie, tak szczerze.
Okazało się, że ten streamer jest bardzo sprytny. Udało mu się dwukrotnie nas przechytrzyć, także serdeczne gratulacje dla niego, ale muszę przyznać, że bardzo miło oglądało się jego live'a i uważam, że nie były to zmarnowane pieniądze. Znalazłem kolejnego ciekawego streamera, który swoją drogą walczył na gali Hype M M A. Zobaczmy, czym on się teraz zajmuje.
Pany.
Aktualnie ten streamer przegląda TikToki. W donejcie poprosimy go, żeby włożył sobie mokry palec do ucha. Już widzę, że niestety ten streamer nie ma możliwości, żeby nagrać mu wiadomość głosową, także będziemy musieli przekonać go wyższą kwotą w wysokości pięćdziesięciu złotych.
O nie.
Wpłata została właśnie wysłana. Czekamy, aż dojdzie do streamera.
I jaki cichy dźwięk.
Kruszwil!
Kruszwil pięćdziesiąt złotych. Jeśli wsadzisz sobie mokry palec do ucha, wyślę ci sto czterdzieści dziewięć złotych.
Kruszwil, mokry palec to chuj wariacie. Czekajcie. Kruszwil pana.
Zrobi to czy nie?
No chyba zrobi.
Poczekaj chwilkę. Patrz na to. Odpalam w tym momencie głośniczek, słyszysz?
No jeszcze z muzyką będziemy mieli.
Patrz na to.
Brzmi atrakcyjnie.
Uhu.
Wpisuję twerk music.
Już będzie twerkował?
I tak o. O.
Co jest? Co? Co jest? Co?
Widziałeś takie rzeczy?
Co jest z gościem?
Widziałeś kiedyś takie rzeczy, wariaciku?
Czemu no?
No właśnie, kur... Lepiej dubskiem kręcę niż Natsu. Nie, żartuję.
Liczyłem jednak na mokry palec do ucha.
Ona przynajmniej miała czym kręcić.
Nie wiem, czy chciałam to widzieć, ale...
Pozdro.
Niestety streamer nie wsadził sobie mokrego palca do ucha. Pokaz twerkowania był całkiem ciekawy, ale zdecydowanie bardziej interesowałoby mnie wsadzanie mokrego palucha prosto do brudnego ucha. Oczywiście nie zostawimy tego streamera bez pieniędzy, aczkolwiek wyślemy mu niższą wpłatę.
Kruszwil czterdzieści dziewięć złotych.
Liczyłem na...
Liczyłem na mokry palec do ucha.
Dobra, to zrobimy tak. Kruszwil liczy tu na palec do ucha, ale dzisiaj nie po***a.
To był bardzo nieśmieszny żart.
To ty chcesz, chcesz zobaczyć?
Niestety, ale ten streamer nie spełnił moich oczekiwań. Jeśli w tamtym momencie jednak zdecydowałby się włożyć mokry palec do ucha, otrzymałby kolejnego donata w wysokości sto czterdzieści dziewięć złotych. Natomiast ewidentnie boi się wkładania mokrych rzeczy do uszu. Znalazłem streamerkę na Twitchu i szczerze mówiąc nie chce mi się jej oglądać. Zresztą zobaczcie sami.
Bo uważam, że facet to jest dosyć negatywne określenie po prostu.
Ma bardzo słabą jakość mikrofonu, także najlepiej by było, jeśli wyszłaby ze swojego streama i o to ją poprosimy, wysyłając donata. Oczywiście kolejna streamerka nie przygotowała się na moje przyjście i nie ma możliwości wysyłania wiadomości głosowych. Wpłata została wysłana, teraz tylko pozostaje czekać, aż przyjdzie do streamerki.
A przyjmij piątkę. A przyjmij piątkę.
Jeśli wyjdziesz ze streama na trzy minuty, wyślę ci sto pięćdziesiąt złotych.
Widzicie? A przy piątkę? A przy piątkę?
sto pięćdziesiąt złotych.
Hej, dzięki za e, donejcika.
Hej, dzięki za donejcika, ale ciki.
E, ale co to za bejciki? Co to za bejciki? Co to za bejciki? Co to za bejciki?
Czekamy, aż wyjdziesz ze swojego streama.
No chyba nie chcę tego zrobić.
A, już ci odpisuję, Piotruś.
Czyżby streamerka opluła moje pięćdziesiąt złotych?
Chyba tak.
Jestem w dniu dzisiejszym top donatorem u niej.
Ale to jest bejcik. Dzięki bardzo za e, followka, serduszko dla ciebie. Dobra, to nie jest bejcik. Już widzę. Ej, ale czemu akurat tak? Czemu mam wyjść?
Ponieważ nie chcę ciebie oglądać.
Jakiś znowu film robisz?
Rzeczywiście, kiedyś już ją donatowaliśmy.
Chyba że już mi nie odpowiesz, jak nie wyszłam, to całkiem możliwe. Nie no, nie chcę robić dymów dla pieniędzy, takie to, to nie w moim stylu.
Ona chyba tego nie zrobi.
No niestety, ale streamerka dalej pozostaje na live'ie. Jedynym sposobem, żeby dalej jej nie oglądać, będzie wyłączenie komputera w dniu dzisiejszym. Także ja to uczynię. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego filmu. Widzimy się w następnym filmie, oczywiście, który pojawi się, jeśli wbijecie określony próg subskrypcji, o którym była mowa na samym początku. Do zobaczenia.